Dobra, będziemy sprawdzać konsolę. Chyba wrzucę to na YouTube'a, bo dla ziomka na Messengera raczej będzie problem jakiś dłuższy filmik wrzucić, a że konsola idzie na sprzedaż, ten stary Xbox One, to chcę go sprawdzić, czy wszystko gra. Tylko nie pamiętam, pod którym on HDMI był na tym projektorze, ale zaraz zobaczymy. Tutaj jest taki padzik, tu mam skórkę, zdjąłem ją, bo musiałem go trochę przetrzeć, dawno to używane nie było. I tak, padzik taki limitowany, z gumowanymi tutaj tymi spodami, żeby się paluchy nie ślizgały. To jest jeszcze trochę brudne, ale jeszcze to przetrę. Takie srebrne spusty, wszystko miękko chodzi, tak, taki ładny skok tutaj jest. Nic się nie zacina. Tutaj gałeczki plastikowe, takie nowe nakładki są nałożone, dokupione. Gałeczki, nic nie skrzypi, nic się nie zacina. Jedna, druga, wszystkie przyciski miękko, normalnie chodzi. Dobra, włączamy to. Co jest? Akumulatorki nie? Jeszcze raz. A, jest. Załapuje. Konsola też załapała. Ale czy to jest to HDMI, czy to nie jest to HDMI? Brak sygnału, to nie jest to HDMI. A gdzie są te źródła? Może HDMI 2. O ile ta konsola w ogóle jest podłączona do tego projektora. Co jest? Nie jest podłączona? Czy kabel niedociśnięty? Zaraz sprawdzę połączenia. Aha, w konsoli być może niedociśnięte. No dokładnie, w konsoli niedociśnięte. Dobra, muszę swój PIN wpisać. Tu jest moje konto. I konsola, jak widać, działa. Dopóki nie jest podłączona pod internet, to nie woła i znaczy nie woła aktualizacji, ale jak widać, wszystko działa, czyli zresetuję konsolę i można ją sprzedawać. Teraz chyba żadna gra się nie włączy, bo w środku chyba nie ma żadnej płyty. Raczej tu żadnej płyty nie zostawiłem. Gdzie tutaj się w ogóle wyjmowało płytę? Aha, tutaj pusta, dzwoneczek taki, nie ma płyty w środku. No. Jeszcze zobaczę tu w szczelinie, chociaż to jest tak na półce, to do środka tam za specjalnie kurzu się pewnie nie dostało, ale lekko tutaj w szczelinie. No jeszcze tego pada trochę przetrę tam, gdzie paprochy były, bo to dawno używane nie było.
No, tą skórkę w sumie też mogę dołączyć, bo mam takie dwie do Xboxa One'a. No i już jest jako tako doprowadzona konsola do porządku. No mam tylko tego padzika, bo drugiego pada używam na drugiej konsoli. Miałem kiedyś trzeciego, ale synek mi zabrał. Nie wiem, po co mu ono. Mój kocurek jeszcze idzie. Kiciuś, idziesz w odwiedziny? Miał? Miał, moje maleństwo. Moje maleństwo. No dobra, no. Zresetuję konsolę i pakuję na sobie. Aha, jeszcze tam. No tam jest też karton, nie wiem, który to, ale tam są dwa. Tam jest od Xboxa 360, od nowego One'a i któryś karton chyba czarny był od tego starszego, a znaczy to jest chyba od te, tak, dokładnie, to jest od tego One'a. Tak, to jest od tego One'a. A tam mam od tego nowszego One'a chyba. Tutaj mam od Xboxa 360 jeszcze. Tam jest jakiś inny karton, tu jest od PS5, także karton też mam. No, kabel HDMI daje, zasilacz jest. Trochę brudny, poocierany, ale sprawny. On miał jeszcze wentylator i ten wentylator pracował zawsze, jak się trochę konsola, znaczy jak się zasilacz zgrzał. Na razie się nie zdążył zgrzać, ale ja go odłączyłem z prądu. Teraz go dopiero podłączałem, bo on mi zawsze szumiał niepotrzebnie. A, chodzi wentylatorek, słychać, brzęczy. Także wszystko pracuje. No dobra, wyłączamy konsolę i to na tyle. <coughs> Zmykam, hejaski.